Szlak gąski to jest szlak tak naprawdę, który tworzył się 10 lat, zanim został zrealizowany, bo to jest tak pomysły różnych osób, pomysły tak naprawdę trzech osób, bo to jest poprzedniego zarządu, który był przede mną, to są pomysły pani, która nas koordynuje na gminie, i to są pomysły Ducha Świętego, można powiedzieć, który nas oświeca w każdym momencie, kiedy realizowaliśmy ten projekt, i on tak naprawdę cały czas ewoluuje. 10 lat temu była notatka w sprawozdaniu naszym zarządzie, że chcemy stworzyć ścieżkę edukacyjną po Gąsiorowicach. Nadarzył się projekt SPROW-u z LGD Krainy Świętej Anny, gdzie był ten nabór ogłoszony. Tam właśnie złożyliśmy jako działania lokalne, znaczy nie działania lokalne, tylko jak to się nazywało? Produkt lokalny. No i naszym produktem lokalnym była zawsze gęś, zawsze ta gęś była. I no, poszliśmy w szlak gąski jako krasnale w Wrocławiu, tak my możemy mieć gąski, każda gąska przedstawia coś innego, każda gąska jest charakterystyczna do danego obiektu i tak naprawdę ona też cały czas ewoluuje, bo doszły później kody QR, doszły nowe gąski, doszły gry na szlaku gąski, tak naprawdę. I tak naprawdę też szlak gąski bez Gąsiorowic to nie byłby ten sam szlak. Tak samo Gąsiorowice by nie było, nie istniałyby bez szlaku gąski. To nas trochę wybiło. Mała miejscowość, 700 mieszkańców. Normalny człowiek powie, a nic nie ma, parę krzyży, a my zrobiliśmy coś, co przyczyniło się do rozwoju turystyki w naszej miejscowości. Mamy wycieczki zorganizowane, no i na pewno dalej będzie się ten szlak gąski rozwijał pod kątem turystycznym, bo już mamy pewne pomysły, tylko trzeba je wdrożyć i zrealizować.